Of this material world.
Witamy! Dzisiaj pokażemy Wam przedmiot elektroniczny, a dokładniej coś, co pomaga weryfikować nasz stan zdrowotny. Termometr na podczerwień jest nowoczesnym rozwiązaniem na naszym rynku termometrów. Dzięki takiemu rozwiązaniu termometr zachowuje sto procent higieny. Pomiaru możemy dokonywać dzieciom, osobom dorosłym, szybko i precyzyjnie. Sposób pomiaru jest prosty. Kierujemy termometr na czoło i po chwili mamy wynik pomiaru. Wygodny w użyciu, swoje mniejsze rozmiary pozwalają na chętne dokonywanie pomiarów, wygodnie mieści się w dłoni. Takie rozwiązanie pomiaru bardzo wygodne dla dzieci, nie musimy zbudzać dziecka ze snu, bez niepotrzebnego płaczu lub stresu. Dokonujemy pomiaru temperatury. Termometr charakteryzuje się wbudowaną pamięcią ostatnich pomiarów. Jako zalety wyróżnia się tym, że cechuje się bardzo wysoką dokładnością pomiaru do jednej dziesiątej stopnia. Czytelny wyświetlacz L C D, który zmienia kolor podświetlenia. Funkcja automatycznego wyłączania dla oszczędności baterii. Mierzy również temperaturę otoczenia i zasilany jest dwoma bateriami. Myślę, że krótko i zwięźle przedstawiliśmy Wam produkt. Mam nadzieję, że podzielicie się swoją opinią.